Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku RPGowni podzielę się wam z jedną z takich podstawowych zasad, podstawowych prawd objawionych mistrza gry. Mianowicie, gracze to debile. Oczy-, nie, oczywiście takim mówię pół żartem, pół serio, ale t-, nie, naprawdę nie chcę nikogo obrazić, ale uwierzcie mi, jeśli posłuchacie tego materiału do końca, dojdziecie do podobnego wniosku. Mianowicie, tą prawdę objawioną możemy podzielić na trzy podpunkty. Po pierwsze, wyobraźmy sobie sytuację, że gracze prowadzą śledztwo, docierają na miejsce zbrodni, yy, załóżmy jakiegoś pokoju w hotelu i zaczynają przeszukiwać pokój. Mówią, po kolei zaglądają pod szafki, yy, tam jakiś kredens, wyrzucają śmieci na środek pokoju i przeszukują. No po prostu śledztwo pełną parą. A my w swojej genialności umieściliśmy klucz, do, taki dowód obciążający mordercę pod dywanem. No i gracze tylko nie zaglądają pod dywan, bo nikomu do głowy nie przychodzi o to. Swoją drogą, jak mistrz gry opisuje, że w pokoju jest dywan, zawsze pod niego zaglądam. True story. Bo ja się jestem po prostu nauczony na własnym przykładzie, że mistrz gry czasami robi bardzo dziwne rzeczy. Teoretycznie przeszukanie i gracze nie zaglądają pod ten dywan, w związku z tym nie znajdują tego śladu, przygoda stoi, kończy się po pięciu minutach i wszyscy wkurzeni, ale o co chodzi? Problem mianowicie polega na tym, że to, co jest normalne i oczywiste dla mistrza gry, nie zawsze jest normalne i oczywiste dla graczy. I dlate-, ale, i dlatego bardzo często można się naprawdę nieźle przejechać, myśląc, że gracze postąpią w ten, a nie w inny sposób. I jak się przed tym uchronić? Mianowicie trzeba trzymać rzeczy jak na jak najprostszym poziomie. Jeśli gracze mają znaleźć jakiś ważny dowód, nie może on być ukryty nie wiadomo gdzie. Mistrz gry musi i tak go umieścić, żeby mieć stuprocentową pewność, że gracze go znajdą. Nie można zbyt utrudniać, nie można zbyt kombinować, ponieważ gracze prawdopodobnie nie odgadną naszego wielkiego planu i na niemal dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent zrobią coś innego niż my przewidzieliśmy. Więc jeśli będziemy zbyt komplikowali ze scenariuszem, z jego, że tak powiem, skomplikowaniem, to gracze na bank się pogubią, więc trzeba rzeczy trzymać na w miarę prostym poziomie. Podpunkt numer dwa mówi, że o, wyobraźmy sobie taką scenkę, że gracze sobie siedzą w tawernie, odpoczywają po podróży, po męczących przygodach, a jeden z graczy postanowił pójść na targ, na, do, gdzie tam jakiś płatnerz jest, żeby naostrzyć swój piękny, potężny miecz. No i jak kowal ostrz zajmował się jego mieczem, to ten usłyszał, jak dwóch klientów rozmawia, że tej nocy jakaś tam banda napadnie karawanę zbliżającą się w stronę miasta.
I wokół tego miała toczyć się przygoda, że gracze albo za opłatą, albo z dobroci serca pójdą i powstrzymają bandytów. Jednak gracz wraca i nic nie mówi swoim kolegom z drużyny. Dlaczego? Ponieważ gracze, którzy ma, mają coś takiego, że jak usłyszą jakąś informację, to lubią zatajać ją dla siebie, żeby mieć takiego przysłowiowego asa w rękawie. Przykładowo, jeśli ja dostaję jakąś bardzo ważną informację, to bardzo często sam nie dzielę się z członkami drużyny, ponieważ chcę tą, tą wiedzą nabytą, ponieważ chcę w pewnym momencie ich zaskoczyć. A, macie, ja o tym wiedziałem, ja o tym wiedziałem. Albo załóżmy poprowadzić ich, chodźcie, tutaj będzie fajnie i potem dopiero w trakcie objaśnić im sytuację, wprowadzić ich w tajniki tej przygody. Po prostu, żeby samemu czuć się troszeczkę bardziej fajnie. Dlatego, jeśli podajemy jakąś bardzo ważną informację z punktu widzenia fabuły, musimy się upewnić, że otrzyma ją z każdy z graczy, ponieważ na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ktoś ją zachomikuje dla siebie. Przynajmniej u mnie zawsze tak było i zawsze jeśli u mnie pada jakaś ważna, ważna informacja, upewniam się, że przynajmniej większość drużyny o niej usłyszy, dlatego właśnie, żeby przygoda mogła toczyć się swoim normalnym torem. Podpunkt trzeci dotyczy zagadek. O Boże, zagadki to jest bardzo wdzięczny temat. Ogólnie R P G i zagadki idą dobrze w parze. Problem pojawia się wtedy, kiedy rozwiązanie zagadki jest niezbędne do, do tego, aby przygoda potoczyła się dalej swoim torem, a gracze już trzecią sesję myślą, kurczę, jak to rozwiązać. Miałem takie przypadki, że gracze myśleli nad zagadką przez całą sesję i doszedłem do bardzo prostego rozwiązania. Mianowicie zagadki nigdy same w sobie nie mogą być wymogiem do ukończenia przygody. Mogą stanowić klucz do jakiegoś ułatwienia. Trzy przykłady, pierwsze z brzegu. Załóżmy, że gracze stoją przed tajnym, jak, stoją przed jakąś komnatą, za którą znajduje się przedmiot mający im pomóc w pokonaniu jakiegoś ostatecznego, silnego bossa. Gracze mogą go pokonać bez rozwiązania zagadki, w ogóle olać tą komnatę mogą zupełnie, ale jeśli im się uda, to ich walka z finałowym przeciwnikiem będzie dużo, naprawdę dużo łatwiejsza. Inny przykład. Gracze stoją przed drzwiami, które prowadzą do dalszej części katakumb. Jeśli rozwiążą zagadkę prawidłowo, drzwi się otwierają i sobie idą dalej. Jeśli zaś drzwi się, jeśli zaś odpowiedzą nieprawidłowo, drzwi się nadal otwierają, ale wraz z nimi otwiera się sześć innych drzwi, za którymi czają się potwory. Gracze będą musieli z nimi walczyć, będą potem troszeczkę bardziej osłabieni, ale nadal są, będą w stanie ukończyć przygodę. Albo, nie wiem, przykładowo jeszcze trzeci przykład. Yy, odgadnięcie zagadki jakiś odkrył jakieś tajemne przejście i zamiast przedzierać się przez całe katakumby, jakieś lochy, labirynty, mogą iść prosto do komnaty bossa, dlatego że byli sprytni i to jest dla nich nagroda. W tych trzech przypadkach one chyba bardzo dobrze odwzorowują problem. Gracze zostają, zostają nagrodzeni za rozwiązanie zagadek, ale jednocześnie jeśli im się to nie uda, nie są w żaden sposób hamowani, przygoda nie jest przedłużana. Ponieważ jak mówiłem, to warto, jak stworzymy jakikolwiek scenariusz, to warto o tym pamiętać, ponieważ te trzy punkty sprowadzają się do jednego, że coś, co jest oczywiste i normalne dla mistrza gry, prawdopodobnie nie będzie oczywiste i normalne dla graczy i mając to na uwadze, trzeba konstruować przygody, tak żeby ograniczyć, znaczy tego nigdy nie da się ograniczyć, gracze zawsze coś nam odwalą, coś, czego się nie będziemy spodziewali, będziemy tak słuchali tylko Boże, co oni tutaj robią? Ale można naprawdę dosyć do tego stopnia to sobie ułatwić, że będziemy w stanie w dosyć łatwy sposób przejąć, że tak powiem, kontrolę nad tym, co gracze robią w pewnym momencie. I z tą złotą myślą, gracze to debile, pół żartem, pół serio, zostawiam was, kochani, dzisiaj. Lajkujcie, dislajkujcie, komentujcie. Na razie.